Jesteśmy na terenie Domu Rekolekcyjnego Święta Puszcza w Olsztynie. Jest to dom Archidiecezji Częstochowskiej. Miejsce szczególne, dlatego że tutaj przyjeżdżają ludzie, by odnowić swoją duszę, bo jest to dom rekolekcyjny, ale też po to, żeby wypoczywać. W ostatnim czasie pojawiło się takie zdarzenie, które jest związane z uchodźcami z Syrii i ten dom chcemy również otworzyć dla tych, którzy znaleźli się w bardzo trudnej dla siebie sytuacji. Zatem w tym domu, jeżeli będzie taka potrzeba, Caritas Polska i ministerstwo uzgodnią warunki przyjęcia Syryjczyków, w tym domu możemy na jakiś czas zatrzymać i wprowadzić uchodźców z Syrii. Jest do wykorzystania mieszkanie, w którym, w którym, w którym może zatrzymać się, mogą zatrzymać się dwie rodziny na określonych warunkach i, i, i na określony czas, do momentu, kiedy no, przejdą przez taki etap asymilacji społecznej również i w tym regionie, bo to jest związane też z miastem naszym Częstochowa. O tyle dobre jest to miejsce, że, że jest ono lekko na uboczu, że ludzie, którzy przyjeżdżają, mając w sobie tak wielką traumę, mogą tutaj nie tylko oderwać się, ale skosztować i zakosztować tej ciszy, tego spokoju i tej, tego, co jest najważniejsze, bezpieczeństwa, jeżeli chodzi o miejsce, usytuowanie tego domu, tych domów, no i życzliwych tutaj zamieszkujących ludzi. O, tu będzie recepcja, a tutaj będzie aula audiowizualna, która się robi. Szczęść Boże ekipie! <laughs> Jak tam się mamy? E, widzę, malowanie idzie pełną parą. Ale do przodu, ważne, że do przodu. Farby wystarczy, prawda? A, i tutaj idzie białkowanie. No to będzie aula. Nasi panowie, proszę bardzo, uśmiechają się. Tutaj żeśmy powiększyli okna, dlatego że no, jednak poziom tych okien podniesiony wyżej, no, ogranicza pewną widoczność, a tak to mamy pełną panoramę.
Bardzo często, bardzo często ludzie, którzy tutaj przyjeżdżają, po prostu są zachwyceni miejscem. I nawet można zauważyć, że przy tych ławkach, gdzie są, one są totalnie, ten, ten grunt, ta ziemia jest wydeptana, dlatego że, że bardzo dużo czasu spędzają na zewnątrz. Powietrze niesamowite, no niezwykłe. Przyjeżdżają siostry zakonne na rekolekcje swoje osobiste, kapłani, przyjeżdżają osoby świeckie. Nawet od dzisiaj rozpoczyna swoją formację tutaj e, wspólnota Emmanuel w liczbie dwustu osób, e, głównie rodziny, które przyjeżdżają, żeby tutaj przeżyć swoje, swoje, swoje rekolekcje, wakacyjne rekolekcje. Tu są dwa domy. Dobry Pasterz to jest ten stary, pierwotny dom. To był kiedyś, to był kiedyś dom dziecka tutaj, ta część, którą mam po lewej stronie. Na wprost jest tutaj kaplica nowo wybudowana. Tutaj byli zacni kapłani, którzy pracowali nad tym wszystkim. Oczywiście, oczywiście ksiądz Grzesik, ksiądz prałat Duda, ksiądz dyrektor Darek Nowak. Oni, oni wszyscy tutaj mają swój wkład w stworzenie takiego miejsca, które ma w sobie wymiar mistyki. Ja wiem, że bardzo wielu ludzi chce jakby podkreślić, że to dlaczego tamci, dlaczego tamtym, czy Caritas nie ma potrzebujących w Polsce. Oczywiście, że mamy potrzebujących, na miarę naszych możliwości chcemy się nimi zająć, ale i, i zajmujemy się nimi na co dzień, ale jednak musimy być też otwarci na ludzi, którzy, którzy przechodzą przez wielką traumę i to jest też egzamin z, z przykazania miłości. Czy my potrafimy pomagać tylko swoim, czy też jesteśmy otwarci na większą skalę tej miłości, większą skalę tej życzliwości, otwartości, jeżeli chodzi o, o Syryjczyków. Zatem apeluję i proszę ludzi o to, żeby takim pełnym miłości okiem spojrzeli na to, co, co robimy, na to, jacy jesteśmy otwarci. Jest to egzamin, wobec którego my jako chrześcijanie stanęliśmy i egzamin z tego, czy my potrafimy to uszanować i ten, to przykazanie potrafimy w sobie, w sobie odkrywać i to przykazanie potrafimy w sobie realizować.